Myślę, że my też możemy ich straszyć.
No oczywiście, że tak.
<laughs> Słyszysz to?
Przyjaciel zaginął?
No.
Ej, Bartek, ty to zamknąłeś czy one?
Nie no, one.
A nie, bo z tej strony klamki nie ma. Wiecie, co będzie najgorsze? Jak dopiero w kamerze zobaczymy, co tu było, nie?
To jest moment w horrorze, gdzie Ola serio znika i zaczyna się horror.
Spędziliśmy nockę w radiu.
Myślicie, że w radiu straszy?
Jako że jestem pierwszy, to stwierdziłem, że drugą osobę sprankuję. Najgorzej, że nie wiem, o której ktoś przyjdzie.
Niby człowiek wiedział, a jednak trochę się obudził.
Nie wiem, człowiek, ja byłem przekonany, że wy to zrobicie.
Nie będzie Matyldy, bo jest chora.
Dobra, ja już to przekminiłem, oni tak mówią, wyskoczy w którymś momencie, bo cała trójeczka, widziała się w Warszawie i to wszystko pewnie uknęła.
Nie. No i...
Ta. To jest tak, jak wszystkim powiesz mroczne stroje.
Ej. Dobra.
Tymczasem ten jeden ziomek, <laughs> drugi ziomek.
Ale przepraszam, bo pan będzie widział, jak oni będą szli korytarzem, nie?
Tak, no dokładnie.
Takim tym koło starej ochrony. No to jak będziemy wiedzieć, że to już idą tam, to wtedy ja wejdę, bo boję się, że przestraszę kogoś niewinnego.
To nawet dobrze.
Grzesiek wyśmiał moją bluzę, więc pójdę po czarną kurtkę na wierzch, żeby było bardziej strasznie. Ale maska fajna.
Ten biały samochód to jest jego.
Wiesz, o co się boję? Że mi przywalą. Zrobię jakieś takie...
Gotowy jesteś?
No właśnie nie wiem trochę, gdzie mam się schować.
To chyba to białe auto.
Jestem ukryty za samochodem. Będę straszyć ludzi. Mam nadzieję, że tych, których mam przestraszyć.
Ej, creepy jest to, że widzę was idealnie, a wy mnie nie.
Czy to ten klaun z Koszalina?
Dobra, widziałem ich przez okno.
Idą, słuchajcie, idą.
Ja pierdzielę. Idą.
Ja się nie przestraszyliście!
Ja się zesrałem. Nie. Ja się też zesrałem.
To, że ktoś tu drze japę na mnie.
Najlepsze jest to, Ola, że gdybyś to zrobiła 4 godziny temu, to przypuszczam, że w ogóle by mnie to nie wystraszyło, ale jestem tak przyzwyczajony, że tu nikogo już nie ma o tej porze.
Mam tylko nadzieję, że to nie jest ich taksówka. Fuck, to ich taksówka. Bart. Co? On jedzie taksą. Wsiadł już do taksówki. Byłem przekonany, że to jest jego auto. Ja cisnę, żeby nabrać Natalię.
Nienawidzę was! Nienawidzę was!
Ja podbiegnę pod auto chyba.
Ale autentycznie miałam taki dreszcz po jednej stronie ciała.
Nie ma tak lekko.
<laughs> Tutaj w ogóle kolega widział Bartka i tak mówił, właśnie się zastanawiałem, czy wzywać ochronę.
Jezus.
<laughs> Zobaczył, że biegnie jakiś świr.
Jesteście beznadziejni, naprawdę. Nienawidzę. Czy ktoś tu jeszcze jest? Ja mam teraz jakoś dojechać do domu.
<laughs>
Teraz już wiedziałam, że ktoś na pewno podbiegnie.
Teraz
Już mnie trzeci raz nie złapiecie. I słyszałam krok.
prawie się udało.
Nienawidzę was!
A najgorzej jak Siwek wsiadał do tej taksówki, nie?
Siwek, a pod ochroniarz mówił, że to jest jego samochód.
Nie, no, że to ten chyba biały, nie? Nie?
Ja wam już w ogóle w nic nie wierzę.
Wystraszymy Grześka i Bartka. Oni się mnie zupełnie nie spodziewają, bo miałam być chora w domu.
Ja pier... Wow. Dobre. Miałaś być chora! Ej, czyli to, co powiedziałem, to było to! Oni tak mówią, wyskoczy w którymś momencie. Nie nagrałaś? No.
Bo my znamy te tereny, ale Bartek i Matylda nie znają. Więc my straszymy, a wy będziecie mieć zadanie.
Jakie?
To my idziemy schować tego pająka, a wy go będziecie musieli znaleźć.
Boisz się, Ola?
Ola się chyba nie podoba ten pomysł w ogóle, nie?
Może chcesz być Ola w teamie szukającym?
Nie chcę być żaden team.
Odwróćcie się, żebyście nie widzieli.
Halo dziku, jak coś to idę, idź sobie stąd. Ja pierdzielę, dlaczego my to wymyśliliśmy? Ja się boję.
Myślę, że my też możemy ich straszyć. To myślisz, Bartek?
No oczywiście, że tak. Przecież to o to chodzi.
Ja mam to. Ja w ogóle trzeba jakoś tak, wiesz, za nimi biegać, więc ja już od tamtąd będę zaczepiać ich, biegać.
Pająk został już ukryty.
Kurna, teraz to ja się boję, ale muszę zgasić to światło.
Gdzie mógł się schować pająk? Może to był taki bait, że tylko, <laughs> wiesz.
Chciałem się wystraszyć, ale chyba już było za późno, bo wiedziałem, że to wyczujesz.
Trochę tak.
Myślałem, że wybiegnę, ale nie widziałem was kompletnie. Kurna, znaleźć.
No ja mega... <laughs> Ja się wystraszyłam.
Ty, tam jest mocne. To jest mocne.
No, idziemy, idziemy.
Ej, Bartek, ty to zamknąłeś czy one?
Nie no, ona.
A nie, bo z tej strony klamki nie ma.
No dobra, może wyjdziemy drugą stroną.
Teraz tam wejdź.
To się schowajmy, jak przyjdą.
Ja tam nie wejdę, nie? Ej, masz jakąś latarkę?
Dawaj, dawaj, pająkiem w nich rzuć.
Serio? Idealnie w was poleciał, bo wy przebiegłyście przez niego.
Ja nic nie poczułam. Czułyśmy was. Przestań!
No, jakby teraz te drzwi się zamknęły, to bym się przestraszył. Szczególnie, że z tej strony nie ma klamki.
Ale spoko, bo osoba z kamerą zawsze przeżywa.
No. Słyszycie? Jak wiedziałam.
Wiecie, co będzie najgorsze? Jak dopiero w kamerze zobaczymy, co tu było, nie?
O Boże. Troszeczkę mnie serce boli. Coś mi kapnęło na głowę!
No, tam jest Creepy Fest.
Słyszysz to? O, tak, tak, tak.
No, poszli, żeby nas przestraszyć, no klasyk. A, zgubiliśmy Olę. Nie, wiesz co to jest najlepsze? Że jak pójdziemy w tamtą stronę, to Ola zaraz też przybiegnie. Ja myślę, że Ola bardziej się boi teraz niż my.
To na pewno.
Wiecie, że to jest moment w horrorze, gdzie Ola serio znika i zaczyna się horror.
<laughs> Ja myślę, że tam.
Ola, dobra, koniec, koniec zabawy.
No idź.
No idź.
Jak w grze.
Ja myślę, że ona wyszła już stąd.
O, to jest creepy.
Teraz jeszcze Bartka zgubimy. Nie, teraz to już nikogo tu nie ma. Fucking pierdziele. A tam cię zostawiliśmy w ogóle, nie? Czuję, że Ola teraz bardziej się boi niż my.
To na pewno.
Co jeszcze raz?
Ola zrobiła na nas zasadzkę w biurze pewnie.
Albo zgłodniała.
Czułam się jak taki bohater takiego filmu. Takiego wiecie, że kurde uciekam przed jakimiś... Ty! Ale byłam wszędzie, byłam nawet już tam, pod tym. Jak was widziałam, to chowałam się za tamtymi kolumnami tego kościółka, ale serio czułam się jak w takim, wiecie, w takim filmie jak James Bond, nie? Że uciekam i robiłam takie podchody, o takie, nie? Tak szybko przez ulicę, zajebiste to było. Chociaż sama siebie zestresowałam w pewnym momencie. Dostajesz zestaw 3 balonów i rurkę. Proszę dmuchać. Jak za karę.
23:12.
Zaczynamy! Ale czad to jest w ogóle. To jest ważne? Fajnie.
O.
No dobra, szanujmy się.
<laughs>
O, to kto?
Po co to komu?
Wy to zrobicie bez instrukcji.
Po co takomu? Ej, mega spoko.
No przecież ona nie będzie wiedziała, że on się w ogóle rusza. Więc najpierw się przestraszy, że on jest w ogóle, a później, że się rusza jeszcze.
Bart poszedł spać. Gdzieś tu jest.
On nie zniknął.
Co?
Nie wszedłby na górę bez otwieraczki. Ale tu go kładłam.
Przyjaciel zaginął?
No.
Poszedł na ten, tam na piętro.
Tam jest jakaś lepsza kanapa?
Dokładnie.
Kurczę.
Już myślałam, że poszedł do auta i pojechał do domu.
Zostawił buty u nas.
Siema, witam w mojej sypialni. Mamy tutaj 30 metrów na wyłączność.
How much is your rent?
Nic a nic, słuchajcie, jeszcze mi za to płacą.
Idzie pan ochroniarz ci powiedział, że...
No, on mnie obudził, bo już tak przysypiałem. I on do mnie, hej, słuchaj, chcesz wygodniejszą kanapę? A masz.
Ja sobie myślę, wchodzę i myślę, na górę nie poszedłeś, bo nie masz otwieraczki. I tak jakby pojechał do Warszawy albo śpi w aucie.
Jest jeden minus tego lokum. Co jakiś czas któryś z tych urządzeń, nie wiem, czy to jest neon, czy to jest router, czy tamta czujka od światła, wydaje taki mega głośny dźwięk. Raz na jakiś czas. Nie można mieć wszystkiego.
Może to w twojej głowie. Pora na film! Horror. Obecność. 3.
4:00 rano.
Składamy obozowisko, bo zaraz przychodzi, czy nie zaraz, za 1,5 godziny przychodzi poranek. Słuchajcie, weszłam do pokoju. Nie uwierzycie. Greg Barney. Mam nadzieję, że mu wygodnie, nie? Na twardym to podobno zdrowo.
Jak usprawniamy plan?
Cofamy trochę szkieleta do tyłu, żeby nie wystawał już za drzwi.
Tak. Tak.
No i tyle. Widzowie, chyba ja na chwilę muszę przyjąć vloga, bo jako jedyny z naszej trójki jestem po przespanej nocy.
No, walnąłeś się tak srogo na 4 godziny. Rajdi Mati. To że my straszymy raperów.
Za wcześnie na takie rzeczy.
Jest Asia, jest Asia, jest Asia.
Zosia leży pod stołem.
Tak.
Jezus Maria! Chyba bardzo śmieszne. Dobrze się nie polałam tą herbatą, ale...
Nie, przestraszyłaś się! Nie, no nie przyjechał.
Nie, nie.
Na pewno nie.
Za ile jest wejście?
Dobra, idzie coś, idzie coś?
Za minutę? To jest Ilek.
Jest Irek.
Ona dzisiaj usnęła. O nie, znowu coś strasznego. Uuu, jak to strasznie. Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że...
Kurna!
Chciałem dać się nabrać? O, mogę wejść jeszcze raz. Wiecie, co mnie bardziej zaniepokoiło? Że jest ciemno i nie ma Aśki.
Że nie ma Asi.
<laughs>
Naprawdę. <laughs> Mamy minutę do wejścia. Nie ściągam spadochronu. Robię to w trosce o tych, którzy zadali sobie dużo trudu, by nasze studio wyglądało dzisiaj tak, jak wygląda.
Pamiętaj tylko, że...
Nie, naprawdę super. To jest... W ogóle tak powinno być codziennie. Wydaje mi się, że nie odkrywamy całego potencjału naszego studia. Bardzo byśmy chcieli powiedzieć wam, co teraz dzieje się w studiu RMF MAXX.
No.
Ale nic tak bardzo nie odda z tej sytuacji, jak to, co zobaczycie na naszych socialach. Sprawdźcie, czy strasznie fajna playlista, którą mamy dla was codziennie, to jest najstraszniejsza z rzeczy, które przygotowujemy tu o poranku dla was w RMF MAXX. Ja w ogóle jestem ogromnie wzruszony. Zawsze, kiedy na Mikołaja czeka na mnie to Mikołaj, a na Halloween dmuchane dynie.